Siemanko, ja miałem przywitać widzów, a Krzychu chciał ściąć drzewa. Krzychu, uważaj, creeper.
Wiem.
Tak więc chcieliście pierwszy odcinek, macie pierwszy odcinek.
Brawo.
<laughs> Tak, pierwszy det już zaliczony. Oczywiście ja, a kto inny. Building terrain. Ogólnie to dzięki Bremu za napisanie komentarza. Aha, drugi wybuch. Bo Bremu napisał przy naszym prologu komentarz i już chciałem iść po rzeczy. I przybyło mi koło 40 widzów, tak więc dzięki Bremu. Kurna znowu! <laughs> Ta cała mapa nam wybuchnie, okej. Trzeba ściąć trochę drzewa i zbudować pierwszy domek.
Dobra, jeszcze ścinam drzewa.
Bo takie jest nasze zadanie. Ogólnie pierwsze. Ogólnie zmieniłem skina. Do takiego podróżnika, żeby pasowało do mojego serwera, Agecraft i do tej serii. Walę ręką drewno. Interesujące zajęcie. Krzychu, mów coś więcej.
Mm.
Przecież ty masz głos jak Krzysztof Ibisz.
Tak.
Przynajmniej według Brema.
Co?
To Bremu pisał, że masz głos jak Krzysztof Ibisz, czy ktoś inny?
Nie. Nie wiem, jakiś dziwny koleś. Nie znam.
Ale ty mi mówiłeś, że Bremu. Oj, nieważne. Krzychu, mów więcej.
Nie, nie mówiłem, że Bremu. Mówiłem, że Bremu pisał, że twój głos jest normalny.
A, no. Oj, dobra. Ogólnie dzięki niemu będziemy mieli większą widownię. Dobra.
Podziękowałeś?
No właśnie, teraz mu podziękowałem. Nie wiem, czy ty słuchasz, czy nie?
A. Nie.
Dobra, gdzie wybudujemy domek? Może na tej górze tam. Tej. O tej o.
To będziesz latać aż, tak? Na tą górę i z powrotem?
Tu co, gdzieś na środku?
To walnij gdzieś tutaj obok tych melonów.
O właśnie, melony, zaraz trzeba będzie ściąć. Okej, czekaj, wezmę sobie siekierkę, walnę.
Zbieraj sadzonki z drzew. Dobra, to ja pozbieram.
Albo wezmę kilof i se zrobię trochę tego. Węgiel mamy już tam, widzę. Będzie na pochodnie. Pam, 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 pam.
A ludzie się pytali, kiedy następny odcinek, to jak będziemy je wydawać? Jak? Co ile?
Będziemy je wydawać, jak będzie czas. Nie ma jakiegoś konkretnego, bo potem by tu się czepiali, że nie było odcinka. Okej. Ogólnie to pokażę wam, jakie mamy zadania. Bo nie pokazywaliśmy.
To bardziej od ciebie zależy, kiedy będą odcinki, bo ty nagrywasz i ja sam nie będę nagrywał tak.
No tak, ale od ciebie też, bo jak ciebie nie będzie, to ja nie nagram sam odcinka, nie? Takie mamy zadania. Zbuduj domek, zrób farmę zboża, zrób farmę melonów, zrób farmę dyń, zrób farmę drzew. Zbuduj mob trapa, zrób coś z redstone'a, wykraftuj mapę, wykraftuj stół do ulepszeń, ulepsz coś, wykraftuj stół alchemika, zrób potiona, zrób zbroję całą z diamentów, zrób blok z irona, zrób blok z diamonda, znajdź skarb piratów i do netheru, ucieknij z wyspy.
Zabij Damiana na końcu.
A to czekaj, to muszę dodać.
Mhm.
Potem się doda, zabij Damiana.
Ale którego?
Oj.
Aro Echemixa.
Mhm.
Bo on się Damian nazywa. Oj, kurna, siekierę miałem zrobić, nie kilof, <laughs> okej. O, czyli pierwszy nudny odcinek pod tytułem Budujemy domek, ścinamy drewno ręką. Krzychu, mów więcej, kurna, bo ja sam mam...
Co mam więcej mówić? Jezu, nie mam dziś.
Zapełniaj czas antenowy.
Dobra. Reklamami.
Reklamami. Dawaj
Wczoraj miałem wenę do mówienia, miałem sobie jakiś temat tam.
Trzeba było pisać.
O, tak. Mhm.
Znaczy, że pisać, że do mnie, żebyśmy nagrali, a ty nic nie pisałeś.
Pisałem. O 20.
Kiedy? Przedwczoraj.
A to przedwczoraj.
No właśnie, a nie wczoraj.
A.
No właśnie, wczoraj miałeś wenę.
I przedwczoraj też. Też. Dzisiaj nie miałem, po dziś niedziela, nie wiem czego tak. Bo jutro do szkoły trzeba iść, jutro jest poniedziałek.
A, no właśnie. Jest jutro jakiś sprawdzian, tak prywatnie.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Zapełniam czas antenowy. Dobra, chwila. Mamy 35 drewna. Przerobię połowę na deski, a połowę jakoś ładnie wykorzystamy. Okej, idę po trochę kobla i zrobimy sobie jakiś fajny domek w stylu
Zrób drabinki.
drabinki. Będzie szała z drabinkami.
Dobra.
Krzychu, ogólnie to ty zrobiłeś w prologu zrobiłeś furorę.
Co ty robisz? Tak, ja.
Mhm.
Czym?
Tym, tekstem swoim.
Jakim tekstem? <laughs> Nic nie mówiłem prawie.
<laughs> Ty, trochę, chyba coś nie wyszło. <laughs> Możemy to powtórzyć? Bo kurwa źle wyszło. <laughs> Ogólnie teraz trzeba nagrać się reklamę Head and Shoulders, jeżeli masz głos Ibisza.
<laughs> Nie mam.
<laughs>
Jestem łysy. <laughs> Tylko fryzjer.
Nie jesteś łysy, chyba że u fryzjera byłeś.
<laughs>
<laughs>
Byłem.
Tak, fryzjerski, chodź tutaj.
Mówiłem, że to fryzjerski, jakbyś nie słyszał.
Cicho, nie słyszałem.
Nie.
<laughs> Fryzjerski, czekaj. No, kurna. Fryzjerski. <laughs> Zabawy na poziomie podstawówki, nie? Dobra, trzeba ten domek budować. Jezu, gdzie jest słońce?
A.
Już zachodzi.
Po co ja liście systemy?
Okej, to gdzie budujemy, gdzie budujemy? Tutaj mówiłeś, tak?
Mówiłem tu obok melonów. Gdzieś tu.
No tutaj ładnie trzeba wyrównać, czekaj.
O. O, pójdę po kaktusa.
Po kaktusa, leć po kaktusa, tylko się nie pokuj!
Mhm. Tak, mamo.
<laughs> Ja twoją mamą jestem od kiedy?
Nie do ciebie. <laughs> Do nikogo, sorry. Czekaj, melony można ręką zbierać, co nie?
No. To jest KKF, cały czas zbiera motyką.
Cobblestone.
Duży będzie domek? Chcesz mieć swoje pięterko?
Nie. Aby było oddzielne łóżko i wystarczy.
Aha, dobra. Czyli nie chcesz spać ze mną. <laughs> Tyle wiem.
O czym ty myślisz?
<laughs> To ty nie chcesz ze mną spać. <laughs> W ogóle ta wyspa ma fajny kształt, zauważyliśmy, Krzychu zauważył. Ona jest taka zaokrąglona, nie jest taka w dół, tylko ona jest taka zaokrąglona, śmieszna.
Co mówiłeś, po prostu cię za bardzo nie słuchałem. Coś tam o zaokrągleniu, ale nie wiem co.
Że zaokrąglona jest wyspa. Znaczy taka... Nie jest idealnie w dół pociągnięta, tylko jest taka zaokrąglona. No kurna, nie wiem, jak wytłumaczyć tam.
Brak słów. Masz cobblestone'a. Cobblestone'a.
Cobblestona? Mam 27, po co ci?
No. Dwa. Dwa potrzebne, dwa.
A, coś chcesz sobie zrobić.
Top. Tak.
Bierz. Farmę już będziesz robił?
Nie. Już, koniec, wiesz. Odcinka już wszystkiego. Koniec, zrobiliśmy wszystkie zadania.
Znaczy ja mam jeszcze 10 minut. <laughs> Dobra, czekaj, kopię już tutaj na podłogę.
Po co tam dirt kładłeś, a teraz go rozkopujesz?
Cicho, to jest mój tok myślenia.
Odwrotny chyba.
<laughs> Ja tak zawsze robię. To już jest przyzwyczajenie. Kurna, noc się zbliżamy, domu nie mamy. Chodź mi pomóż. Gdzie ty jesteś, człowieku? Kurna, coś ty zjadł, śmierdzi od ciebie, idź się umyj. Umyj zęby. No, ale tutaj rób dom.
Ja taki prymitywny na razie.
No to zrób prymitywny. Ale nie mamy łóżek.
Masz łóżko.
<laughs> Tam gdzieś owce łaziły.
Ech. Poczekaj, mamy farmę tych zwierząt robić, czy nie? Musimy.
Nie pamiętam. Idź za ciupę jakieś owce.
A.
Chyba że sobie weźmiemy z Creative, ale nie, nie będziemy cheatery. Najwyżej sobie posiedzimy całą noc w domu. Którego jeszcze nie mamy. Ale ja już robię, spokojnie.
Mhm.
Spokojnie, jak na wojnie. Ja już robię dom. Oświetl tutaj, <laughs> idź po węgiel i to oświetl.
Dobra, mam dwie.
Bo ja to zaraz zginę.
Idę, idę, idę powoli.
Wiesz, gdzie jest węgiel?
Mhm.
Szybko.
Gdzieś pod ziemią.
Bo pół odcinka przegadaliśmy, zamiast robić dom.
Poczekaj, wezmę chwilę. Jakie pół odcinka, jakieś 5 minut dopiero to jest.
Zamknij się. <laughs>
Zamknij się. Czego dopiero do mnie zadzwoniłeś z nagrywaniem, <laughs> jak miałeś cały dzień, siedziałeś?
Człowiek, ja musiał stronę internetową robić. I to nie dla siebie, tylko na zamówienie.
Dla kogo? Mhm. Ile złotówkę ci zapłacić za stronę internetową?
No tak. Nieważne.
Mm. Mianowano od ciebie takich.
To nie jest... <laughs> Nie wymienię nazwisk.
No to jest pseudo, a nie.
<laughs> To nie pseudo. <laughs> Okej, będziemy mieli taki ładny domek. Podoba ci się?
Nie, bo nie widzę go.
Fajnie.
Całe szczęście.
Czyli, że ci się podoba.
Mhm.
Skończyły mi się deski. Ej, dlaczego z tych wszystkich liści powypadały białe sadzonki?
Właśnie nie wiem, były normalne drzewa, a powypadały białe.
No właśnie. To może sobie potem weźmiemy, zcheatujemy, bo to jest trochę dziwne.
Dlaczego? Białe też mogą być.
No, tylko białe? No, no, no dobra. W sumie to już...
Nie wolno cheatować. Znalazł się. Haker. Znaczy cheater.
Haker.
To samo.
Czekaj.
Kurde, ile tego węgla jest?
Dużo! Siostąd zombie, do widzenia. Gdzie mnie bijesz? Spieprzaj.
Nie przeklinaj. <laughs> Bo nie dorosłeś jeszcze.
Nie przeklinam. Kurna, i co ja teraz mam zrobić? Jakiś zombiak mnie goni.
Oh, masz już te pochodnie, poczekaj, mam 40 węgla i trochę.
Czekaj, chodź się gdzieś wkopiemy może na tą noc w skałę i już.
Ja już dziurę mam.
Gdzie masz tą dziurę? Z węglem. Dobra, dawaj się zabudujemy dirtem.
Jak pierwsza noc i zaraz... A, dobra. Skończysz, tak? O, pała!
Kurna! Jezu, już było tak blisko, aby było idealnie. Ej, nie wziąłem crafting table i nie mam drewna. Masz jakieś deski? Albo drewno?
W klasie tylko. O, poczekaj, zaraz ci powiem. Mam dwie.
O, to daj. Dwie deski czy dwa drewna? Dobra, a drewno masz? Czyste? Hej.
Aż.
Jest, Krzychu, ratujesz nas.
<laughs>
Zrobię crafting table i sobie wykraftujemy jakieś fajne kilofiki.
Zrobiłeś już intro?
Kurna. X-raya, mój brat wgrał X-raya i kurna kliknąłem coś. <laughs> Ja nie używam X-raya, ludzie.
Kto tu cheatuje?
Nie używam X-raya. To mój brat wgrał, to nie ja.
A potem widzowie zaczną najeżdżać. Ten ma X-ray, on wszystko widzi.
Ale bez kitu to nie mój X-ray.
Ile tego węgla jest? Ja pierdykam.
Z tego, co tam widziałem screeny na mapie, to screeny to są takie wielkie złoża wszystkiego. I węgiel jest tylko tutaj na przykład.
A, tylko tutaj.
No, to jest cały węgiel, jaki mamy ogólnie.
Zrób skrzynkę, bo zaraz coś nas zabije i albo wpadniemy do lawy i się wszystko spali.
Dobra. Skrzynkę. A tu nie ma jeszcze lawy.
A.
O, siema Krzychu.
Siem.
Krzysztof Ibisz.
Nie.
Krzysiu, powiedz mi, jak mam żyć. Nie umiem śpiewać. <laughs> Kurwa, tu jest dziura.
A ja umiem.
U, ciemno jak w dupie.
Kurda. A, to jest głód. Czekaj, jak pasek głodu spadnie do zera, to co się dzieje, bo już nie mam pojęcia.
To ci spada do połowy życie. Znaczy na serwerach tak jest. Nasz pierwszy dom. <laughs> W sumie to nasz pierwszy dom tam powstaje już.
Tak, powstaje, wykopałeś okrąg w dircie i twierdzisz, że to domek.
Wykonamy dzisiaj to zadanie? Tak. Z tego nic nie będzie, choć powstanie.
Brawo.
Znowu śmierdzisz, Krzychu. Kurna, weź się czasami umyj. Się będę tak dojeżdżał. Dzisiaj.
Masz w ryj.
<laughs>
Nieodwracalnie.
Już się boję. Jutro mam się bać w szkole?
Tak. Tylko pamiętaj, że ja do szkoły nie chodzę, to już ja mam swój program
Ogólnie ludzie się pytali, ogólnie... A, no tak.
w telewizji.
I reklamę. Head and Shoulders.
Tak.
Okej, mamy ten węgiel wykopany.
Dobra. Czekaj, jest dzień?
Jaka bo to się...
Ej, poczekaj.
Się zbagowało światło. O, jest.
Gdzie jest wyjście? Tu. Tu. O matko. Ty posadziłeś te sadzonki?
Ile jeszcze tutaj zostało? No, fajnie, nie? <laughs> Ej, czekaj, bo to jakiś... Kurda. <laughs> Uratowałem cię. W ostatniej chwili tak.
Tak. Dobra. Mam stack węgla i 32 takiego pozostałego.
Dobra, wyrównajmy tutaj sobie trochę. Żeby chociaż mieć takie schronienie tymczasowe. Ile już trwa ten odcinek, o który zaczęliśmy nagrywać?
Powiem ci, że jest 18:31.
Tyle to jest, ja też wiem.
A zaczęliśmy nagrywać. Ty powinieneś wiedzieć.
Kurna, nie chce mi się wychodzić z tego Minecrafta, żeby Frapsa zobaczyć. Chwila, zadirtujemy.
No nie.
Słyszę krowę. <laughs> Hehe. Ogólnie to ta seria jest takim odskokiem w bok na moim kanale. To coś <laughs> nietypowego. No bo ja mam same recenzje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kurna! Gdzie chcę?
A słyszałem, że jakąś Motorolę masz recenzować.
Kurna! Tak, będzie. A! <laughs> Nie wyglądaj tam.
Kupujesz czy dostajesz od kogoś?
Zostaję, zostaję.
Ile znowu? No trochę. No.
Nie tak, no zostaw to, kurna.
Jak kupię?
Specjalnie to zalepiłem. Wow, jaki domek, jak przytulnie.
Mhm.
<laughs>
Coś przypomina. Szkołę.
Czego ci szkołę przypomina nasz domek?
I przypomina tobie? <laughs> No.
Nasz domek? Ale czym jest podobny do szkoły? Przekop się przez tą górę. Ja to zrobię.
A ja nie mam żadnych już ani patyczków, ani drewna.
A tam jest... Aha, dobra. <laughs> To się nie przekopię, ja się przekopię.
No.
Ty tam...
Mam własnego pracownika. Czekaj, tu jest szkielet.
Gdzie można kupić murzyna?
Nie wiem.
Na czarnym rynku.
Nie.
<laughs>
Urut na targu. Też.
W ruskich na targu kupisz wódkę.
Czekaj, jak się nazywał ten z Lublina na targu, co stoi zawsze, co sprzedawał nam?
Janek.
A Janek.
Wczoraj go policja spisywała.
Tak, za co? Znowu sprzedawał ten?
Nie wiem, pod blokiem spał.
Komputer pokładowy?
Nie, pod blokiem spał. I przyjechali, stali, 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 spisali go.
Okej, już się kończy noc.
Stoją, on poszedł do śmietnika spać i podjechali.
Już się kończy noc. <laughs>
I to zawsze taka praca, podjadą, wiesz, spiszą go.
Już się kończy noc, Krzychu, już się kończy noc.
Ej, fajnie, u nas się dopiero zaczyna.
No właśnie, bo jest 18:33. Ja zaraz idę na światełko do nieba.
Noc się zaczyna, a ty o 20... Sorry, o drugiej w nocy jeszcze siedzisz na kompie, coś tam.
Cicho. <laughs> Czasami tak się zdarza.
Każdy siedzi.
Każdy już śpi.
Sorry, kompa mam tylko w pokoju, a nie mam tam, gdzie śpię. No to... <laughs> Jak to wyszło, co ja mówię?
Nie śpisz w pokoju? <laughs>
<laughs>
No tak to...
Nie.
Dobra, już wschodzi słońce, zaraz się zaczął palić. Czekaj, coś zjem.
To znaczy palić.
Teraz ja śmierdzę. Krzychu, weź kucnij. I popatrz w dół. <laughs> Fajny masz fryz. <laughs> Wysokie czoło masz.
Masz talerz?
<laughs> Nie mam talerza.
No, no. O kur...
<laughs> Krzychu, chodź wyjdziemy drugą stroną.
Tam coś jest? A, jest woda.
<laughs> Nie tylko. Kurczak! Dlaczego kurczakiem się można zatruć, na przykład świnią surową nie?
Kurwa mać.
Kurna, zombie mnie goni, zombie mnie goni, zombie mnie goni, zombie mnie bije!
A?
Kurna, ale to potworów wybuchłem!
Ja mam pójść wszystko pozbierać teraz po tobie, tak?
<laughs> Nie, ja sobie sam zbiorę.
Tak. Jak z tym partnerstwem? Z tą pomarańczką? Odjęli?
Oj tam, muszę do nich pisać na wszystkie możliwe adresy, które mam.
Creeper idzie do nas, niedługo będzie. Jest w naszym tunelu. Czekaj. To...
Kurna, ale tu jest tych potworów, trzeba będzie oświetlić tą wyspę, bez kitu.
No wiem.
Kurna, z 10 creeperów za mną goni.
Wychodzi stąd? <laughs> Widzę, jak cię gonią.
Kurna, ten się patrzy, o, znowu wybuch jeden. Ej, my zniszczymy tą wyspę w pierwszym odcinku już i nie będzie co zbierać. Wow, creeper obok mnie.
Ty niszczysz, nie ja.
<laughs> Creeper obok mnie wybuchł i nic mi się nie stało.
Ja jeszcze nie zginąłem.
Kurna, dwa!
Ja pierdolę.
<laughs> Mam trzy serduszka. A ty się śmiałeś, że to ty będziesz ginął. O, brązowa owca.
Znaczy ja się śmiałem z siebie, że będę zaraz ginął. Bo ja zawsze tak robię, na każdym serwerze.
No.
No nie na każdym, bo ktoś już tam się przyczepił.
Że na serwerze hardcore kogoś okradłem. No dobra, ale to jest serwer hardcore, więc chyba swojej dupy powinien pilnować, a nie...
Nie, coś z gildią kłamałeś, a to pewnie twój brat grał.
Tak, tak. Ale no, serwer hardcore.
No.
Niech pilnuje siebie.
Ale nie, bo coś tam było jakieś kłamstwo z gildią. O, ja się w to nie mieszam.
Jak kłamstwo z gildią, bo...
Krzychu nie oszukuje. Okej, dobra, poznikały te dziady.
Chciałem wyjaśnić, ale dobra. Nie.
<laughs> Ja mam bonmina trochę. Czekaj, te drzewka trochę. Powzrastam do góry. Rośnij drzewko, ty też.
A dobra, już mogę wyjść.
Ty też. Wow, 3 drzewka.
Zombie był nade mną i creeper.
<laughs> Zaraz ty wybuchniesz.
A?
Ja już wybuchłem.
Dobra, masz trochę drewna na ten dom, ja na razie dirtem go trochę polepię.
Zostaw tego dirta, ja już mam drewno. Zresztą już kończymy, bo ja zaraz muszę spadać. <laughs>
To powiedz widzom, dlaczego musi spadać.
Muszę spadać, bo mi tatuś każe.
No. <laughs>
<laughs>
Grzeczny synuś. Dobra.
I zaraz lecę na światełko do nieba w Lublinie.
A, koncert jest, tak?
No, to Kasia Kowalska, czy ktoś tam gra. Nie wiem, nie będę cały dzień siedział w domu. Zostaw, kurna, zalepił dirtem dom.
No to... No dobra. Nic.
Czekaj, chcę skończyć ten dom i żebyśmy już mieli zadanie wykonane.
Zrób skrzynkę, co? Tylko taką pod ziemią, nie wiem.
Sam se zrób.
Skrzynkę. Ty masz drewno, nie rozumiesz tego, że ja nie mam drewna?
Creeper idzie. <laughs> Spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj!
Jep.
<laughs> Nie tutaj. Gdzie indziej sobie wybuchaj, nie tutaj. Siekierką go zajub. <laughs> Tylko zaraz ci wybuchnie.
Nie.
Jest! Mamy brok.
Mhm.
Będzie TNT.
Glina! Dobra.
Dobra, tam glina. Potem przerobimy sobie domek najwyżej na gliniany.
<laughs> Na gliniany czy na ceglany?
Oj, ceglany. <laughs> Kurde. Tutaj nie będzie okna. Bo będzie brzydkie.
Aha.
Tutaj walniemy. O. Raz, dwa, trzy. Podwójne drzwi będą.
Nie potrafisz budować domków.
Taka prowizorka na szybko.
Gliny też będzie w nie powiem w ile.
Oj. <laughs>
I w co. Ja chyba zacznę też nagrywać ze swojej perspektywy.
Tak, nie będzie ten?
No. Wrzucę na swój kanał, ale nie wiem na który. Na ten swój czy na brata.
Dobra, trzeba... Kurna, te drzewka nie rosną, czekaj, porosną tutaj pochodnie. Zresztą już jak ten, oświetlmy trochę tą wyspę. Żeby drzewka też w nocy w ogóle rosły. Masz mączkę kostną. O, czekaj, gdzieś sobie trzeba poszukać właśnie, może gdzieś tutaj leży. O, jest tutaj kostka. Jest tutaj kostka. A jest jeszcze jedna kostka.
Dobra.
Okej, mi się to podoba.
To daj drewno.
Nie wiem jak tobie.
Poczekaj, ja sobie muzyczkę piszę.
Haha, jestem Bogiem. Jestem Bogiem. Dotknę i drzewa rosną. Ja.
Te techno.
Tak.
Dobra.
O to chodzi. Sadzonki nie w tym miejscu posadziłem.
Dobra, ja się wezmę chyba za budowę.
Yeah. Ale mam las. Krzyku.
Mhm.
Jem.
Nie jedz. Się zadławisz.
<laughs> Widziałeś, że ta miska jest na Allegro wystawiona?
Tak.
A CTSG wystawił kubek i jest 1000 złotych, bo same dzieci licytują i potem się od ten...
Pendrive.
I potem nie będą miał jak zapłacić i będzie afera. <laughs>
To tylko ich starych kieszonka zaboli z portfelem. No, 1000 złotych, no dobra.
No, za kubek i za save'a.
<laughs> Zależy dla kogo.
Co to za ten?
Mam własny kanał w telewizji, to spokojnie.
A właśnie, ty masz własny kanał telewizji, to dla ciebie to jest nic. Dobra, trzeba daszek wybudować. Daszek, daszek, daszek. Z kobla zrobimy daszek.
A DJ Bartis czyści mi kanały w TVN.
Nie reklamuj DJ-a Bartisa.
Wiesz, który to jest ten DJ, nie? Co?
<laughs> Nie reklamuj DJ-a Bartisa, bo zażąda jeszcze kurna za ten.
Czemu?
On się będzie cieszył, tak?
Tak.
Dwuspadowy dach czy cztero?
Co ty robisz?
Dach.
Zrób ten schodki i wtedy dach rób, a nie jakiś... Matko.
To potem się zrobi ładnie, co ty chcesz. Już ten, trzeba zaraz kończyć.
Tak. To się ładnie zrobi, tak, potem ładnie. Tylko że ja, następnie ja go modernizuję, ten domek.
Potem się... Ja to naprawię.
Tak.
<laughs>
Co ty nie powiesz?
Ogólnie dużo cytatów mamy w odcinku, nie? <laughs> Ogólnie dużo wspominamy o innych osobach.
Komercha!
Ciekawe ilu widzów mi przybyło odkąd zaczęliśmy nagrywać.
Komercha.
Komercha.
A może to? Nie, komercha.
<laughs> Ej, powiedz jeszcze raz elo, tak jak w prologu, nie wiem, czy słyszeli wszyscy. A tak było takie elo.
L.
No. <laughs> Dobra, muszę trochę kobla.
To było hello, a nie L.
No i dobra.
No, elo, hello, no, podobne wyrazy. Poczekaj.
Po odcinku sprawdzę, ile mi widzów przybyło dzięki Bremowi.
Elo, L.
Bremu, jesteś wielki człowieku. Wystarczyło, że napisałeś komentarz.
Nic nie mówię. Czy mało osób trochę od niego przyszło? Nie wiem, jak tam u ciebie.
No, jak 40 osób do mnie przyszło.
Co? Ile? A, to przepraszam.
No właśnie.
Ja tylko
Dziękuję wam, którzy mi zaufaliście dzięki Bremowi.
10 łapek miał przy swoim komentarzu. I wiesz, trochę mało, jak zawsze.
No, no, no.
Zanim to pewnie jakaś masa łazi, ale teraz to...
Mało osób siedzi pewnie na komputerze.
Ogólnie to ucierpiał po bitwie z Bartkiem, nie?
Nie wal tego tutaj. Nie, to ma zostać i dalej nic tu ma nie być.
Kurna, weź ty mnie pouczaj, jak budować, ja jestem tutaj architektem z prawdziwego zdarzenia, buja!
Tak. Nie mogę powiedzieć żadnego nazwiska teraz.
Nie.
Szkoda.
Chyba że masz pozwolenie.
Ja się uczyłem u Jezierskiego budować.
Ci damy. Zabrakło mi miejsca na dysku, nie wiem kiedy, nie wiem kiedy urwało, tak więc nie wiem, jak teraz mówić. A czy to pewnie chyba niedawno, teraz już nagrywam.
Ale już nagrywasz. Mhm.
Bo mi się skończyło miejsce na dysku, nie wiem, jak to możliwe, miałem 30 giga wolnego.
To może ja zacznę nagrywać, co? Bo mam kompa lepszego od ciebie i to nie wiem, o parę tysięcy.
Po co? Nie masz kompa lepszego ode mnie.
Mam!
Ja nagrywam u brata.
Aha. I tak pewnie mam lepszy.
Nie masz. Core i5.
Nie.
<laughs> Zagiąłem cię, Krzychu, zagiąłem.
Nie wiem, co mówiłeś. Nie usłyszałem cię teraz.
Core i5.
Ja wiesz co, nie wiem, co mam na środku, ale wiem, że mam i tak lepszy.
<laughs> Dobra, czekaj, tutaj ładnie.
Mało tym się interesuję.
Ta klasa informatyczna i się mało interesujesz, nie?
Aby było dobre, działa. Klasa informatyczna, ale dopiero mamy Painta, no człowieku, Painta i Worda, no.
Dobra, ale jak jesteś do klasy informatycznej, to coś musisz wiedzieć.
Klasa informatyczna.
<laughs> Polska edukacja.
Tak.
Dlaczego kopię drewnianym kilofem? Oj, dobra, nieważne.
Żeby mogli zacząć od Gimpa albo nie wiem, od Photoshop to jeszcze za trudny jest dla nich. Co tu? No to Gimp też jest za trudny. Co oni by mogli?
Ja tam lubię Photoshopa.
Nie, oni przy Wordzie zostaną.
Zaczynałem od Gimpa.
Word najlepszy i Paint.
Tak, będziemy rysować w Wordzie.
Tak.
Też się da.
No i w multiplayer na Paincie.
<laughs> Dokładnie.
Pisanie komentarzy. Ach, to jest super. Może im kiedyś przybliżysz tą zabawę.
Ja zawsze zaglądam na swój kanał na informatyce.
Przybliż im kiedyś tą zabawę. <laughs> O co chodzi w tym.
Ale któro?
No, Paint multiplayer.
A, Paint Multiplayer. Dobra, Krzychu, mamy domek. Trzeba kończyć.
Nie mamy. Co to jest? To jest domek. Człowiek.
Tak, szkło dodamy w następnym odcinku.
Gdzie jest ten?
Ja muszę kończyć już.
Crafting table. Masz spolszczenie do Minecrafta? Bo ostatnio przy nowym update'cie jest wszystko po polsku, ale te literki są małe.
Nie mam. Tak będzie ładniej. Dobra, to my kończymy. Tak wygląda nasz domek. Już się zresztą zbliża noc.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wyjdź za dom. Znaczy, przed domem nagrywaj teraz.
Aha, dobra. Nagrywam przed domem, no i...
Nie wiem co. Widzisz, ja widzę słońce, ty nie.
<laughs> Dobra,
Ja widzę morze. A ty nie. Ja widzę ciebie, słońce i morze, a ty nie.
tym pięknym zachodem słońca się pożegnamy. Na razie trzymajcie się, Krzychu, pożegnaj się.
Macie, całujcie, tam.
Cześć.